Jeżeli obywatel Ukrainy przekroczył granicę z dniem wybuchu wojny, podlega już pod przepisy nowej specustawy. To rządowa ustawa regulująca wiele kwestii dotyczących uchodźców, w tym ich zatrudnienia. Procedura będzie bardzo uproszczona. Pracodawca, chcąc zatrudnić taką osobę, będzie musiał jedynie zgłosić to do Urzędu Pracy w terminie siedmiu dni od podpisania z nią umowy.
Odbywa się to tylko i wyłącznie, i tu kładę nacisk na to, w systemie teleinformatycznym poprzez pracę kropka gov. I to jest ten wymóg niezbędny, żeby zatrudnić osobę z terenu Ukrainy. Jesteśmy w stałym kontakcie z naszymi pracodawcami i zbieramy już oferty pracy od tych pracodawców, którzy chcą zatrudnić osoby, które przybyły tutaj do nas z terenu Ukrainy. Także zachęcam, jeżeli jeszcze nie zdążyliśmy dotrzeć do wszystkich pracodawców, zachęcam również, żeby dzwonili do nas, informowali nas, w jakim charakterze mogą zatrudnić osoby.
Ukraińscy uchodźcy znajdujący się na terenie naszego powiatu mogą rejestrować się w Kołobrzeskim Urzędzie Pracy na takich samych zasadach jak obywatele polscy.
Wiem, że ministerstwo szykuje też tłumaczenia tych naszych podstawowych dokumentów. Niemniej mamy nadzieję, że tutaj bariera językowa, że pokonamy tą, tą barierę. Osoby mogą się rejestrować celem podjęcia subsydiowanego zatrudnienia, bo przypomnę też, to jest też ważna kwestia, że ubezpieczenie zdrowotne dla tych osób również jest z mocy tej specustawy, także nie muszą się u nas rejestrować tylko i wyłącznie po to, aby mieć ubezpieczenie zdrowotne, ale oczywiście mogą. My zapewniamy pomoc doradcy zawodowego, pośrednika pracy,
Z danych, które posiada miasto, wynika, że w miejscach oficjalnie zgłoszonych do miasta oraz części kwater prywatnych przebywa blisko trzystu obywateli Ukrainy i ta liczba będzie rosnąć. Jak jednak zapewnia Ewelina Karewicz, kołobrzeski rynek pracy jest na to gotowy.
ponieważ biorąc pod uwagę zapotrzebowanie, jakie do tej pory mamy od strony naszych pracodawców, którzy składają oświadczenia o powierzeniu pracy bądź wykonywaniu pracy sezonowej, jest bardzo duże zainteresowanie. Ono z roku na rok wzrasta. Także wydaje mi się, że nasz rynek pracy, jeżeli tylko te osoby będą w stanie podjąć pracę, powinien wchłonąć te osoby normalnie do, do rynku pracy.
Dużą pomocą dla uchodźców, na co zwraca uwagę Ewelina Karewicz, okazują się obywatele Ukrainy, którzy już od lat pracują na terenie naszego powiatu.
Ta możliwość, kontakty tych osób, które z Ukrainy, które już u nas są, wydaje nam się, że bardzo może pomóc w stosunku do tych osób, które tutaj przybywają. Już widzimy, że przychodzą do nas osoby Te, które przyjechały razem z osobami, które już są na, na naszym terenie, pomagają im tłumaczyć. My również staramy się tu pomóc, wysyłamy do pracodawców, którzy chcą zatrudnić. No i w dalszej mierze to już zależy wiele od, od tej osoby, czy będzie w stanie podjąć pracę, no i od pracodawcy.
W tej chwili w Urzędzie Pracy zarejestrowanych jest tysiąc dwieście siedemdziesiąt bezrobotnych. W stosunku do stycznia to wzrost o jedynie kilkanaście osób. Całą rozmowę z Eweliną Karewicz nadamy w bloku programów po wydarzeniach dnia.